Ta głębia naszego serca jest poza zasięgiem naszego działania takiego bezpośredniego. Ktoś mówi, a od dzisiaj się zmieniam. Od dzisiaj się zmieniam. Postanawiam, będę innym człowiekiem. Ha, ha, ha. Chciałoby się. Jeśli ktoś z was jeździ samochodem, to doskonale wie na przykład problem poślizgów. Ktoś ci mówi tak, słuchaj, jak wpadniesz w poślizg, nie naciskaj hamulca. Rozumiesz? No jasne, oczywiście. Tylko pamiętaj, nie naciskaj hamulca. Oczywiście, jak wpadnę w poślizg, nie naciskaj hamulca. Gdyby ci się zdarzyło wpaść w poślizg, to przypominam ci, nie naciskaj hamulca. Nie, nie, nie musisz mówić, już słyszałem. Wpadamy w poślizg i pierwsza rzecz, po hamulcach. I robimy wypadek, mówimy, no mam nauczkę. Następnym razem jak wpadnę w poślizg, to już nie nacisnę hamulca. Wpadamy następny raz w poślizg, po hamulcach. Serce przejawia się nam w odruchach. Jesteś po rekolekcjach ewangelizacyjnych, naprawdę przeniknęły cię mocno, masz kochać bliźniego, idziesz na pocztę, patrzysz na kwity, tutaj wpłata bankowa, tutaj to, ktoś cię potrącił, odruch, ale cham. Kurczę, przecież tydzień siedziałem na rekolekcjach jakichś tam zamkniętych i naprawdę mówiłem sobie, że mam kochać ludzi, że mam mieć pozytywną energię. Serce poznaje się przez odruchach. Co robią ludzie, którzy chcą się naprawdę nauczyć wychodzić z poślizgu? Jadą na duży parking, jadą na lotnisko i 10 razy, 20 razy, 100 razy. I żeby w krew weszło. I to jeszcze nie zawsze się uda. Jeszcze się nie zawsze uda. Dobrać się do głębi serca, naszego centrum dowodzenia człowiekiem, to jest wyższa szkoła jazdy. Wyższa szkoła jazdy. My myślimy, że my myślimy to, co myślimy. Teraz się zatrzymam nad tym genialnym zdaniem, które wczoraj wymyśliłem w Warszawie. My myślimy, że my myślimy to, co myślimy. Ja wam to pokażę na przykładzie. Co to znaczy myślenie serca? To jest tak zwane przedmyślenie.